Hello, hello, Ignacy Trzewiczek, Portal Games.
Witam, Kaczmar, Geek Factor T V, ponieważ tak dawno z Ignacym nie rozmawialiśmy.
Ja właśnie ostatnio jestem często, często się u ciebie, mam takie wrażenie.
Tak, dosyć, dosyć często. <laughs> Słuchajcie, no bo ostatnio rozmawialiśmy, byliśmy na Pyrkonie w Poznaniu, teraz jesteśmy na Pionku w Zabrzu. Który to jest pionek?
dwadzieścia siedem.
Wow. My kiedyś na wywiadzie mieliśmy na, na naszym kanale wywiad, zrobiliśmy, pamiętasz, przez Google Hangout, gdzie właśnie opowiadałeś o pionku, ale jakby ktoś tamtego wywiadu nie widział, albo chciałby usłyszeć jeszcze raz, jakbyś mógł powiedzieć w ogóle, skąd się pionek wziął, jaka jest idea tutaj i na czym ci najbardziej zależy dla tych, jeśli chodzi o tych ludzi, którzy tutaj przychodzą.
Jest to pierwsza w Polsce impreza o grach planszowych. Powstała pierwsza edycja dziesięć, dziesięć lat temu, kiedy nikt planszówki nie grał. Ja zwołałem moich różnych przyjaciół i było nas dwudziestu hopa i przez weekend graliśmy w gry. Po tym weekendzie stwierdziliśmy, że było zajebiście, chcemy się spotkać jeszcze raz. Spotkaliśmy się jeszcze raz kwartał później. W końcu już się czterdziestu hopa znalazło, a potem ich było osiemdziesięciu, a teraz mamy prawie tysiąc ludzi. No, na tej edycji nie mamy tysiąca ludzi oczywiście, ale na poprzedniej, na poprzedniej było. Tutaj mamy teraz, wczoraj było ponad czterysta, dzisiaj nie wiem ile jest. No nie, to jest nieistotne. Jak ten. A w każdym razie impreza zaczyna się od dwudziestu, od dwudziestu hopa, a skończy się teraz na, w okolicach tysiąca, tysiąca ludzi. Recepta jest bardzo prosta. Mamy bibliotekę gier, przychodzisz, bierz sobie grę i sobie grasz. Mamy wolontariuszy, tak zwane pomarańczowe koszulki, ludzi, którzy wkuwają te gry przez te wszystkie tygodnie pomiędzy pionkiem i jak sobie taką grę z biblioteki weźmiesz, to oni przyjdą, ci ją wytłumaczą. Wstęp kosztuje piątak, a dla dzieciaków za darmo. Czyli ty jako rodzina z, z dziećmi płacisz dziesięć złotych, przyjdzie mama, tata, dwójka dzieci, zapłacą dziesięć złotych, siadają przy stoliku, mają za darmo grę z wypożyczalni, mają wolontariusza, który im tą grę wytłumaczy i to wszystko trwa dwa dni. No to czego tu nie lubi? To to musi działać po prostu. I tutaj nie ma żadnych jakichś dziwnych rzeczy. Ja mamy, mamy duży problem, jak my reklamujemy pionka, że mówimy przyjedź na pionka. I my wymyślamy jakieś atrakcje, tak że tutaj Michał Oracz będzie gościem, że będzie jakiś tam turniej Neuroshima Hex. Jak ty tutaj jesteś na tym pionku, widzisz, ludzie to mają za przeproszeniem, to byśmy musiał wypikać. W dupie mają te wszystkie turnieje Hexa i te inne rzeczy, oni sobie po prostu przyjść się fajnie pobawić. Więc my na poziomie, wiesz, press announcement, jakby takiego robienia bazu, musimy tam jakieś tworzyć jakieś takie eventy. Natomiast ci, którzy tutaj przyjechali, oni doskonale wiedzą to, co jest najważniejsze, najfajniejsze. czterysta gier w bibliotece i dwudziestu wolontariuszy, którzy te gry tłumaczą. I tyle. I to jest winning strategy po prostu.
Tak, znaczy ja powiem tak, no u nas, tak jak wiesz, bo już nieraz o tym rozmawialiśmy, w Gdańsku jest festiwal Gramy, który jest takim bardziej już też nastawionym na handel, że tak powiem, wydarzeniem.
Tam są bardziej targi, tak.
Tak, dokładnie, targi, ma, ma, ma są te stoiska wydawców, bardzo fajnie zrobione, nie mówię, że nie, no ale mimo wszystko tam to je, ta gralnia to po prostu robi największe tak. wrażenie, bo tam po prostu, o wiesz, o sobo-, sobota dziesiątej się zaczyna Gramy, sobota jedenasta trzydzieści, dwunasta, gralnia, która jest większa chyba na, niż ta cała, no, no może jak ta cała hala, tak, włącznie z tamtą przestrzenią i prawie wszystkie stoły zajęte, nie?
Nabita jest, dokładnie.
Jest, to jest, to jest ta formuła, to jest ta formuła i to po prostu zawsze wygrywa i tak.
Więc to też to jest...
To się wynalazło to dziesięć lat temu, przez dziesięć lat ta formuła była rozwijana i ta, naprawdę wniosek jest taki. Dać tym ludziom spokój, niech sobie po prostu, oni są przyszli pograć.
Tak jest. Moim zdaniem, moim zdaniem to się sprawdza.
I tylko dać im wolontariuszy.
E, no dobrze, mam do ciebie takie pytanie, bo... E, dobra, zacznijmy może od tego, bo to jest coś, z czym wy tu dzisiaj przyjechaliście.
Guns and Steel pra, pra premiera, czy tego jeszcze nie ma w sprzedaży.
Przyjechaliście.
Oficjalna premiera jest chyba czternastego czerwca, czyli w połowie miesiąca. A tutaj mamy prapremiery, już do nas przyjechały. Teraz te egzemplarze będą prezentowane sklepom, będą wysłane do dystrybucji i tak dalej, i tak dalej, więc potrzebujemy te dwa tygodnie, żeby to wszystko ogarnąć. Natomiast faktycznie fizyczne egzemplarze mamy, przyjechał do nas dokładnie w piątek przed piątkiem z Niemiec, Guns and Steel, nowa gra Portal Gamesu. Ostatnio bardzo dużo gier ukazało się z logiem dwóch pionków, czy takich gier bardziej familijnych, jak Lokomotywa, Wesołe Krówki, Kanagawa, Fuse, a teraz Portal uderza hardcorem dla wszystkich fanów takiego hardkorowego, twardego portalu, czyli gra cywilizacyjna, mózgożer, ciężka, ciężka sprawa, mimo że wygląda bardzo niepozornie, nie wiem, tu zdążyłeś zagrać, czy nie zagrałeś? Czy nie zagrałeś?
Jeszcze nie, jeszcze niestety nie.
E, ciężki mózgożer, mamy karty, możemy zagrać ją jako resource albo jako akcję, więc to jakby już jest kombinowanie, tak? Jak ktoś grał w Lewisa and Clarka, to kojarzy ten temat, że to cały czas się te karty odwraca, jak ją trzeba zagrać, to jest to samo jakby, czy chcemy ją jako skilla, czy jako resource'a, bo skille potrzebują resource'ów, więc muszę zagrać trzy karty jako resource'a, żeby jedna zagrać jako skilla. Totalny mózgożer, piramida cywilizacyjna, coraz wyższe partie cywilizacji, coraz wyższe, potężniejsze karty, zaczynamy z rycerzami, a potem mamy Messerschmitty, tego typu klimaty i to jest dla naszych fanów portalowych, hardkorowców gra w super cenie.
No właśnie się chciałem ciebie, to miało być moje kolejne pytanie, bo ostatnio rozmawialiśmy właśnie na ten temat, co, dwa pion-, co, co robią dwa pionki, co robi portal. To właśnie wspomniałeś, że portal to będą takie duże, cięższe tematy i Cool Mini or Not, te duże, cięższe tematy, a tak naprawdę cała reszta to będą dwa pionki i tak właśnie po prostu byłem zaskoczony, bo jakoś tak myślałem, że Guns and Steel może właśnie być jako dwa pionki bardziej wydane, ale jednak...
Nie, on jest, on jest malutki jako pudełko, ale jako zawartość to jest mózg, to jest ciężka gra, to jest mózgoż, to jest dla fanów portalu, dla hardkorowców. My w linii dwóch pionków, która jest, wiesz, w księgarniach, w Empikach, gdzieś tam w jakichś takich rzeczach, to, to nie, to ludzie to otwarli oj, by umarli. Nie, nie. To musiało być jako logo portalu. To jest dla hardkorowych graczy, geeków, którzy są z nami od lat.
Okej. A właśnie się ten, bo byłem teraz, byliśmy w Krakowie, byłem w księgarni i nie wiem, z czego to wynika, ja w Trójmieście jak chodzę po sklepach, gdzie widzę całą masę gier, e, i nie mówię teraz, to, to co powiem, to nie jest jako, przy, jako jakiś tam przywar, czy jakiś tam, jakiś tam doci-, docinek tutaj, że tam jest tak Egmont, Trefl, e, Grana, wszystko fajnie. Nie widzę nigdzie dwóch pionków, pomimo że chodzę po miejscach, gdzie moim zdaniem te dwa pionki by bardzo pasowały. A tutaj byłem w Krakowie, pierwsza lepsza księgarnia, do której wszedłem i teraz już nie pamiętam, co to było, dwóch pionków, ale tam jakieś tytuły dwóch pionków były. Z czego to wynika, że tak już tutaj tak właśnie w tych typu miejscach?
Praca handlowców. Jak my mamy handlowców, jak handlowcy tutaj są, to ten handlowcowi jest łatwiej pojechać do Krakowa i tam pogadać z kierownikiem księgarni, tam pogadać z jakimś lokalnym dystrybutorem, tam pogadać z jakąś hurtownią i wcisnąć ten towar, niż jechać gdzieś do Bydgoszczy czy do Torunia.
Okej.
Więc tam to się pojawiamy, ale jeżeli tam jesteśmy w tych większych punktach, będzie to się zmieniało. Będziemy mieli coraz więcej handlowców, będziemy się rozwijali, ale dokładnie tak. To południe Polski mamy o wiele lepiej zinfiltrowane niż północ, po prostu kilometry. To jest po prostu logistyka.
Aha, rozumiem.
E, słuchaj, kolejna rzecz, którą się chciałem Ciebie zapytać, bo mamy tutaj e, nową wersję do przetestowania Alien Artifacts i w to akurat udało mi się wczoraj zagrać w, now, w nową wersję, ale wczoraj, właśnie tak wczoraj zresztą rozmawialiśmy o tym i tak parę właśnie ciekawych rzeczy powiedziałeś na ten temat, że a propos zmian konkretnie i bardzo bym chciał, jeżeli możesz, oczywiście, jeżeli chcesz, podzielić się, jak, jak ty podchodzisz do tego, jakie to są zmiany, po co są te zmiany, jak to by przebiegało i jakich reakcji możesz się spodziewać.
Tak, my mamy... Marcin jest strasznie, strasznie się tego boi, bo że jeszcze nie ma tego doświadczenia, które my tu mamy w, w portalu, bo dla niego to jest taka pierwsza duża gra, którą, którą, którą wydaje razem z Wiolą. I Marcin się mnie zapytuje, ale Ignacy, jak ludzie grali na Portalkonie, albo Ignacy, jak ludzie grali na Rzutkowską, albo jak ludzie grali coś tam na jakimś innym konwencie, im się podobało, a teraz to zmieniamy, to co? Ja mówię, no to nic, to będzie im się dalej podobało, będą może narzekali, coś tam zmieniliśmy, ale robimy dobrą grę, nie możemy się bać, że ktoś zagrał na Rzutkowską i mu się podobało i teraz tą grę zmieniliśmy i on teraz będzie tą grę hejtował. Nie, my się podążamy jakąś ścieżką, wiemy, co chcemy osiągnąć. Wprowadziliśmy masę, masę faktycznie zmian, usprawnień, ta gra jest o wiele szybsza, prostsza i moim zdaniem znacznie ciekawsza, ale dokładnie to jest to, o czym jest cała debata w firmie, jak kolejne zmiany wpływają na grę i jak ktoś lubił wersję dwa kropka zero, a to jest wersja pięć kropka siedem i, i czy on już jej nie lubi, czy ją lubi, czy, czy ją nie lubi. Ja cały czas zmieniam testerów i szukam nowych ludzi, nowych ludzi, żeby oni mi patrzyli nad nowym spojrzeniem, bo by klątwą autora gier, klątwą z zespołu deweloperskiego jest to, że testerzy się przyzwyczają do jakiejś, do jakiejś wersji, oni są, już tą wersję lubią i wersja kolejna i kolejna ich wkurza, bo oni tamtą lubili. To jest tak jak znasz te piosenki, które lubisz, jak mówili w rejsie, tak jest, to jest to, do czego się przyzwyczajamy. Lubisz te filmy, które znasz. My lubimy Bruce'a Willisa, żeby zawsze kopał wszystkich po ryju i nie chcemy jakiegoś nowego Bruce'a Willisa, mamy samego Bruce'a Willisa. I to samo jest w game designie. Jeśli masz testera, czy fana, czy cokolwiek innego, który zagrał w jakąś tam wersję. Zobacz, jakiego ja miałem hejta, jak wydawaliśmy pięćdziesiąt jeden Master Seta i ile ludzi mówiło, że ale oni wolą tą starą. Kiedy na papierze widać, że nowa jest lepsza, że to jest, nie, to jest obiektywnie, to jest nienegocjowalne. Master Set jest dziesięciokrotnie lepszy od pierwszej edycji, teraz są masę poprawek, nie? I wciąż masz jakichś ludzi, którzy wolą tą pierwszą edycję, bo oni ją znają, bo ją lubią, bo się ją wychowali i Master Seta nie kupią, nie? I to samo jest, a dla nas na podstawie developmentu jest to samo z testerami właśnie. Trzeba by jak zrozumieć, że jak tester narzeka, to może on nie narzeka dlatego, że zmiany idą w złym kierunku, dlatego, że on jest do tego przyzwyczajony. Dlatego ja to o tym mówię na seminariach, jak ja robię, musiałbyś kiedyś przyjść na moje seminarium swoją drogą, upublicznić je, żeby ludzie mogli sobie w internecie to zobaczyć. I jak mówię na seminariach, jak opowiadam, jak, te, jak testować, że to musi mieć kilka transzy testerów. Jakby, że nie da się gry testować z czterema kumplami, bo oni po miesiącu już tracą credibility, już, już nie może ich słuchać, bo oni w kółko mieli to samo, oni czegoś oczekują. Ja mam zespół testerów, Eric Lang, to co mówiliśmy poprzednio w wywiadzie, jak opowiadaliśmy, Eric Lang ma ponad stu testerów. No właśnie to na polega, że ty musisz ich zmieniać, cały czas ich zmieniać, bo potrzebujesz nowego feedbacku, masz nową wersję i pokazujesz to gościom od zera, którzy w tej gry nie znali. Jeśli im się nie podoba, to jest niedobrze.
Nie? A ty, którzy wcześniejszą wersję znali, ją lubili, to musisz zacząć ignorować. Więc to bardzo ciekawe zagadnienie, tak jak powiedziałem, zapraszam na moje warsztaty dla autorów gier, to ja takie, że jak tam godzinami opowiadam, jak, jak się te gry testuje, jak się te gry tworzy. I to, czego się Marcin boi, a tego, co ja wiem, że tak będzie, to, że x procent ludzi, którzy zagrało na rzuć kostką, x procent ludzi, którzy zagrało na Big, myśmy pojechali, polecieli na Big Geekon, do Stanów, do Dallas, tam testowaliśmy grę. I tam się Zee Garcia jarał grą i sam Healy. Jakby ja mam w notatniku ryzyko, że Zee Garcia powie, że wolał pierwszą wersję, bo on już tamtą znał, tamtą mu się podobała i on zapyta, a te zmiany, nie? My wiemy, po co są zmiany, my wiemy, co to osiągamy, my wiemy, jaki mamy feedback tutaj, czy na U K Game Expo, więc wszystko jest okej, nie? Ale jakby zmiany to jest coś, co trudne zagadnienie i jakby my wiemy, że ludzie grania zmian nie lubią, tak po prostu.
Ale to dobrze wspomniałeś właśnie o Zee Garcia i Sam Hill, właśnie to jest jedna rzecz, tak po prostu patrząc nawet za, zanim jeszcze w to zagrałem, się tak zastanawiałem, czy się trochę tak no nie obawiacie tego właśnie, że jak Dice Tower zrobił tam lekki hype w oparciu o tą pierwszą wersję, to czy nie boicie się trochę tego, że na przykład nawet, wiesz, nawet głupia wzmianka o tym w recenzji, nawet jak powiedzmy oni to zrecenzują, powiedzą, że gra jest fajna, wszystko super, ale kurczę, szkoda, że nie daje, że wywalili tamto, że wywalili tamto, że tamta była lepsza. I nawet taka głupia jednozdaniowa wzmianka mogłaby teoretycznie coś tam napsuć.
Tak, może.
I ty, ale ty jesteś świadomy tego, wchodzisz po prostu...
Mhm. Wiem, tak, wiem, wiemy, wiemy, jaki chcemy mieć końcowy efekt.
Okej.
W tej wersji, nie, w tej wersji, którą ty grałeś, zapewne to było, bo to było jeszcze na, na, na wiosnę. Tam jak walczyłeś, to strzelałeś z torped. Miałeś coś takiego, że dało się czerwone ten i one wystrzeliwały.
Tak, tak, tak.
To jest zajebisty klimat. Zajebista fajna rzecz. I jestem pewien, że ileś ludzi będzie mówił, ale te torpedy to były fajne. No ale one nie grają, bo te torpedy nie były synchronizowane z... Jak budowałeś niebieskie, to płaciłeś niebieskimi, jak budowałeś zielone planety, to płaciłeś zielonymi, a jak budowałeś statki, to płaciłeś dolarami, zamiast płacić czerwonymi, nie? Więc myśmy to ujednolicili. Jak budujesz technologię, budujesz z niebieskiego, budujesz planetę, płacisz zielonym, budujesz statek, płacisz czerwonym. Tylko teraz jak płacisz czerwonym, to już nie mamy torped. Więc torpedy musiały wylecieć, tak jest? Żeby to ujednolicić, tak jest? Więc jakby jest masa i potem ludzie będą mówić, ale to torpedy były fajne, tak jest. Ale w zamian osiągnęliśmy to, że jednym zdaniem w rulebooku mówimy, za technologię planety statki płacimy niebieskim, w nawiasie zielonym, czerwonym, resursem. Koniec, jedno zdanie. Prosta reguła, wszystko jest spójne, natychmiast to rozumiesz, nie? No ale torpedy musiały polecieć.
No tak.
Więc tak, ja, więc teraz hipotetycznie na tym przykładzie śmieszny torped, bo że taki przykład jest za masa przy zmianach, nie? Hipotetycznie może powiedzieć Zee Garcia, ale the torpeda, I like the torpedoes. No sorry, ale w zamian mamy sto razy lepszy gameplay, bo jest smooth, szybki, krótki.
Okej.
Wybory, wybory. Wiesz, wiesz dokąd dążysz i chcesz osiągnąć. Mamy widownię jakąś.
Tak, mamy widownię w końcu na żywo, jakiś wywiad na żywo.
Co Orwisy? Co tam, co tam? Jakie, jakie pytania, jakie pytania?
Jakieś, jakieś pytanie?
Dawaj pytania jakieś.
<laughs> Aha, czyli jak się interesujemy, to się obrażają. Tak. Dobrze wiedzieć. E, kolejna rzecz, która tutaj mi się podoba, że miałem okazję zobaczyć na żywo po raz pierwszy, podotykać, pomacać i nawet dzisiaj rano zagrać, to jest Godfather od Cool Mini or Not. E, To jest nałożone embargo na temat, jeśli chodzi o recenzję tej gry, więc ja nie mogę powiedzieć, czy gra, nie mogę się tutaj rozwinąć, czy gra mi się podobała, czy nie. E, natomiast znacie moją politykę, że ja nie recenzuję gier, które mi się nie podobają, bo szkoda mi na to czasu, a recenzji możecie się spodziewać pewnie gdzieś tam połowa sierpnia, na początku sierpnia. Więcej nic nie mówię. E, powiedz, ja bardzo mi się podobało, jak ty właśnie opowiadałeś w ogóle ta polityka Cool Mini or Not z tym związana. No to jest dla mnie bardzo ciekawy temat, na zasadzie, że i co wy możecie mówić, co nie, jak to w ogóle wyglądało, ten, ten proces. Wczoraj Aga mi coś tam powiedziała o przygodach z logo, z o, tytułem Ojciec Chrzestny i tak dalej. Jakbyś mógł z tego coś powiedzieć, to jest bardzo ciekawe.
No jest, jest, jest tak, że to pierwsza gra Cool Mini or Not, która wychodzi, tak duża gra, która wychodzi normalnie do sprzedaży, bez Kickstartera. To jest dla nich olbrzymi projekt, bo ta gra jest w produkcji tak samo droga jak Blood Rage, a bez zrobienia tego na Kickstarterze oni muszą faktycznie włożyć kapuchę od razu na tą gigantyczną produkcję, więc ich przygotowanie do tego wydania jest kosmiczne. Czyli tak jak my dostajemy od nich dokładnie dokument, w którym jest napisane, którego dnia co możemy mówić, którego dnia co możemy publikować, tego dnia możemy publikować zdjęcia, tego dnia możemy już zacząć pokazać ją na konwentach, tego dnia możemy pokazać trailera. Ten trailer, nie wiem czy, to są takie rzeczy, które można ciekawie sobie poszukać. Trailer Godfather, jak się pojawił na polskim Facebooku, pojawił się tego samego dnia, który się pojawił na Facebooku amerykańskim Cool Mini or Not, bo myśmy mieli dokładnie datę po prostu.
Mhm. Widziałem to.
Myśmy mieli, więc my te trailery mamy wcześniej, mamy wszystkie materiały, mamy wywiady z Langiem, mamy masę materiału i mamy kalendarz, kiedy możemy sobie pokazać, nie? Oni mają to tak to rozplanowane, że oni wiedzą, że oni muszą zbudować gigantycznego hype'a na tą grę, żeby to się zwróciło, bo oni potrzebują, to jest bez Kickstartera robiona gra, a produkcja jest tak samo droga jak, jak, jak Blood Rage, to jest tak samo duża, duża gra. Więc jakby faktycznie współpraca z Cool Mini or Not na tym, na tym względzie dla mnie jest bardzo, bardzo fajne i ja ją bardzo lubię, ponieważ ci, którzy znają mnie z różnych tam wywiadów moich, ja zawsze powiadam, że dla mnie marketing i promowanie gier to jest jak battle plan. Ja też mam dokładnie rozrysowane. Każda gra portalu, ludzie aktualnie wszyscy jęczą, kiedy będzie instrukcja do First Martians opublikowana. Ja wiem, kiedy ona będzie opublikowana, no nie będzie wtedy, kiedy ludzie jęczeli, bo ja mam, wiem, kiedy ona się ma pojawić, to jest zaplanowane, tak jest? Mamy pięć filmów o First Martians, potem mamy Fuck the First Martians z fanami i potem jest instrukcja. I to było zaplanowane pół roku temu. I tak samo, więc ja tak też samo działam. Ja mam kalendarz, kiedy co publikujemy. Więc jak współpraca z Cool Mini or Not dla mnie jest przyjemnością, bo to jest dokładnie tak samo, jak my działamy. I tak, no jakby ty dokładnie wiesz, kiedy możesz publikować instrukcję, do tego się sprowadza. I to dotyczy każdego recenzenta na świecie. Każdy recenzent na świecie dostał, dostał informację, kiedy ma prawo publikować instruk-, recenzję. My wiemy, kiedy mamy opublikować instrukcję, kiedy możemy pokazać tego trailera, kiedy tego trailera, kiedy możemy pokazać zdjęcia. Wszystko jest planowane. I mam nadzieję, że to dzięki temu doprowadzi nas wszystkich do sukcesu. Gra jest rewelacyjna, jesteśmy nią zachwyceni i teraz tylko musimy przekonać fanów w Polsce na całym świecie, żeby ją kupili.
No więc tak, Godfather dwudziesty piąty, ósmy lipca, premiera światowa, coś takiego chyba, tak dobrze kojarzę.
dwudziestego ósmego, no.
E, słuchaj, takie szybkie pytania, o, szybka seria pytań, jak tam wyglądają prace nad paroma tytułami. First Martians, wszystko idzie zgodnie z planem?
Jest w drukarni. Nie, bardzo nie, niezgodnie planem, bo bardzo dużo przygód. Będziemy na portalu Informacji opowiadali o tym i w Planszówkach T V, bo bardzo dużo przygód się ostatnio wydarzyło, ale wszystko jest ostatecznie zgodnie z planem, drukuje się, będzie dobrze.
E, Inis?
Jest, jest jakiś mega fuck up z plikami z Matagotu.
Ja mam wrażenie, że my cały czas nie mamy pudełka od nich, jakby, ale tam jest jakiś, jakiś większy problem na, na komunikacji, w sensie, że nie wiem, to samo byliśmy mówili o Pyrkonie, nie? I, i nic się nie zmieniło, jakby tam jest jakiś, jakiś, oni nie mają, nie możemy się z nimi doskajpować, na mail wpisują, jest jakiś, powiedziałbym tak, wygląda to, że inis będzie jedną z ostatnich gier, jakie wydamy w ogóle z Matagotami, ponieważ współpraca z nimi jest jakaś masakryczna.
Mhm.
Ja, ja wiem, że są Francuzi, że oni mają bagietkę i mają luza, ale jakby jest jakaś masakra jakby. I bo to, do czego to się sprowadza, mówiąc poważnie, jakby was nie interesuje, czy ja mam problem, z, że się nie mogę doskajpować do Matagotu. Was interesuje, że obiecałem grę, że wydam, nie? Więc ja wychodzę na idiotę, przez to, że tam jakiś gość mi na maila nie pisał i nie przysłał mi plików okładki, więc jakby, no i nic wyjdzie, bo jest podpisany kontrakt, ale niedobrze to wygląda tak na przyszłość. Jakby ja nie, nie wiem, co jest, co, coś jest, albo oni tam się jakoś ogarną, zatrudnią może więcej ludzi.
No ja rozumiem.
Na razie jest dramat. My nie, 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 nic, nic się nie dzieje po naszej stronie. Czekamy.
Bo wiesz, widziałeś recenzję Gambita? Inis?
Nie widziałem, ale podejrzewam, że jest dobrą, ta gra jest zajebista, więc jakby
Nie, on, powiedz, zdetronizowała u niego Chaos w Starym Świecie, Blood Rage, Kemeta. On po prostu dał jej, dał jej dziewięć i pół na dziesięć, co tak długo jak oglądam Gambita, nie, nie widziałem takiej oceny.
gra jest świetna. No ja przypominam, że ja przypominam, że Matagoty zawsze robił, pracował z Rebelem, a myśmy tą grę wytargali dla siebie. Ja, ja o tej grze mówiłem od, od lat, bo ja grałem w prototyp dawno temu, nie? Gra jest genialna. No ale jak się nam pliku nie przysłał, nie przysłał na maile, to jest jakiś absurd, ja nie wiem, no, nic mądrego nie powiem, jakby wygląda tylko na to, że z Matagotami ciężko będzie koniec współpraca, bo jakby ja nie jestem happy.
No, ale rozumiem, że jak już będziecie mogli jakoś tak bliżej niż dalej określić datę premiery, to to ogłosicie, tak?
Jak pójdzie do drukarni, to będę wiedział, a na razie do drukarni nie poszło, bo nie mamy wszystkich plików. Mamy, mamy gotową instrukcję, mamy gotową planszę, mamy gotowe karty.
Rozumiem.
Wiem, że cover jest w ogóle niedotknięty, bo nie mamy jakichś plików.
Okej, a powiedz mi Zombicide Black Plague. To jest dla mnie osobiście. Ja na to czekam. Ja nie wiem, znaczy, ja nie wiem, czy ja na to nie czekam bardziej niż na Others.
Wiem, że jest rozgrzebane, roz, rozgrzebane tłumaczenie jest. Jeszcze, więc to jeszcze nie w składzie, jeszcze nie jest w drukarni. Jeszcze to jest skupa tekstu, a First Martian z nas przywalił tekstem masakrycznie, więc tutaj nie ma co ściemniać, to na razie jeszcze jest w fazie niedokończonego tłumaczenia.
Okej, to mam teraz takie pytanie zupełnie z innej czapy, bo ostatnio poleciał filmik, a propos tego, co mówiłeś o warsztatach dla twórców. Dice Tower zrobiło listę, którą moim zdaniem, w mojej osobistej ocenie, powinna być lekturą obowiązkową dla ludzi, którzy myślą, żeby zająć się projektowaniem gier. Top ten things designers should stop doing. E, po prostu taka lista przykazań, czego designerzy nowi nie powinni robić. Ja o dwie rzeczy się chciałem zapytać. Pierwsza rzecz to była taka, że Tom Vasel powiedział <clears throat> nie bądźcie wydawcą. W sensie zdecydujcie się, czy jesteście wydawcą, czy jesteście autorem gier. I powiedział oczywiście, że ma jakieś tam, że są wyjątki i znając jego ogólną opinię na, na temat portalu, na twój temat, to zakładam, że ciebie zalicza do tych wyjątków. Ale czy ty się zgadzasz na przykład z tym, że faktycznie to jest, po, po swoim tak. doświadczeniu, że to jest trudne połączyć te dwie rzeczy?
Tak, wydawca nie powinien być autorem gry, ja prędzej czy później będę tylko wydawcą. To już na Pyrkonie też na warsztatach mówiłem, że jakby ja powolutku będę się wygumkowywał z robienia gier.
Zgadzam się w stu procentach. Jakby ja albo jesteś autorem gier, albo wydawcą i te wszystkie projekty kickstarterowe właśnie, że to jest jakiś one-man show, bardzo wiele się, jakby cały czas powtarzam, Kickstartera kojarzymy z sukcesu Cool Mini or Not, Kickstartera kojarzymy tam z sukcesu Tasty Minstrel Games, a nie kojarzymy z tych setek projektów, które zaliczyły kapę, bo były albo niedotestowane, albo niewydane, albo coś tam, coś tam, coś tam. Jeden człowiek wydawcą i autorem gier nie powinien być. Ja się zostałem, zostałem autorem gier z przypadku. W dawnych, dawnych czasach, jak, jak trzeba było jakąś grę zaprojektować, nic nie mieliśmy i to na mnie spadło i po prostu zrobiłem Strongholda i akurat wyszedł. I poszło, poszło to dalej i się okazało, że umiem robić gry planszowe, ale nie docelowo, mam zamiar być wydawcą i, i dziękuję za bycie autorem gier.
Rozumiem, czyli...
Zgadzam się.
A druga rzecz to powiedział Zee Garcia, rewelacyjnie to zabrzmiało, bardzo mądrze, super po prostu rada, że jak testujesz grę z ludźmi, to nie pytaj się ich o mechanikę, o feedback co do mechaniki, pytaj się o ich emocje. Na zasadzie nie słuchaj rad w stylu, a czemu ja mam na początku gry cztery karty na ręce, a nie pięć? Tu powinno być pięć kart, a nie cztery. Zamiast tego słuchaj, jak ktoś ci powie na przykład, wiesz co, fajnie, ale na, na początku miałem wrażenie, że mam za mało opcji. Czy ty się też byś z tym zgodził, że to jest taka...
No ja zapraszam na moje warsztaty, bo to jest jakieś, jeśli chodzi o feedback od testerów, to jest jakieś dwadzieścia minut tej seminarium, wiesz, przygotowane, napisane, więc to jest jakby, to jest około dwadzieścia minut mówienia o zbieraniu feedbacku od testerów.
Aha.
W dużym skrócie w ogóle nie słuchaj testerów. I mówię powiedział, jakby w ogóle nie słucham testerów. Obserwuję tylko, co robią i w ogóle nie gadam. To, co tester mówi, to jest pier... Głupo... gadanie głupot. Oni nie są autorami gier, oni nie wiedzą, co mówią. I to są twoi kumple, którzy robią Demaxa, ale jak oni coś tam mówią, no to oni się tam nie znają. Ty masz tylko patrzeć, jak gra przebiega i jak to wszystko wygląda i jak oni robią to. To jest dwudziestominutowy monolog ode mnie na, na, na seminariach. Zapraszam kiedyś na moje seminaria. Generalnie test, testerzy są od testowania, nie od mówienia i robienia za ciebie gry.
To jest właśnie to i właśnie on to w podobny sposób argumentował, nie? Że po prostu dużo testerów może w tym momencie się poczuć i wiesz, zacząć się wymądrzać na temat, o którym tak naprawdę nie wie.
No, nie w ogóle nie.
Natomiast jeżeli po prostu podejdą skromnie i szczerze do tematu, na zasadzie właśnie, że ten to...
Oni mają w tą grę zagrać, a ty masz siedzieć i patrzeć, co się dzieje. I nie, nie macie gadać, to nie jest randka, nie macie absolutnie gadać.
No i bardzo dobrze, no i macie. E...
Zapraszam na moje seminaria na konwentach o robieniu gier. Ja tam dużo mitów, mit, mitów rozbijam, co właśnie młodzi autorzy jakby, no nie wiedzą, nie ma, nie ma książek na ten temat, nie? Ja czasem na blogu piszę jakieś porady. Ale generalnie zapraszam na seminarium, to jest taka dwugodzinna piguła takich konkretnych rzeczy, co robić, a co nie robić.
Okej. No to na zakończenie ja zawsze próbuję z ciebie coś wyciągnąć. Jak cię, ktoś się ciebie na Planszówkach T V zapytał, jaką grę, kiedy, kiedy właśnie będzie Zombicide Black Plague, ty coś wspomniałeś, że będzie, że coś tam jest opóźnienie, a że w ogóle to przed Zombicide być może wydacie inną grę. Czy coś możesz więcej powiedzieć na temat tej tajemniczej innej gry?
Tak, musieliśmy ją skancelować i przesunąć.
Czyli nie będzie tej innej gry.
Znaczy ona będzie, ale nie będzie, nie będzie tak jak myślałem. Myślałem, mieliśmy, mieliśmy wydać jeszcze na, na jesień jedną grę z Cool Mini or Not fajną, ale nie musieliśmy to skancelować. Znaczy te terminy były tak ciasne. Myśleliśmy, że zdążymy, ale nie, nie, nie dało się, więc a żeby nie robić, wiesz, w pośpiechu jakoś nie spieprzyć tego, są zbyt drogie gry, żeby, żeby coś zawalić. Odpuściliśmy ją. Więc mogę ci powiedzieć, że tą grę, co jeszcze nie ogłosiliśmy, to jej na razie nie wydajemy. A mówiąc poważnie, e, mamy dużo, dużo gier fajnych do wydania i w pewnym momencie po prostu musimy zacząć nie, nie, po prostu już nie zrobić. Są Cool Mini or Not ma niesamowite tytuły i jak nam przysyłają te sample albo przysyłają nam instrukcje po prostu do print and play, to by się chciało to wszystko wydawać, a przynajmniej większość z tego, ale rynek polski jest nie z gumy, a nasze moce przerobowe też te, te gry po prostu, jak składasz grę wydawaną przez Yellow, to to są dwie czy trzy dniówki na składacza, bach, bach, dwie karty, trzy żetony i go, nie?
Mhm.
Cool Mini or Not, trzy tygodnie roboty, nie? sto kart, plansz, żetoników, tłumaczenia, instrukcje na czterdzieści stron i więcej się nie da, więc pewną grę, której nie ogłosiliśmy, przy okazji skancelowaliśmy. Witam w bezsensownym wywiadzie z Ignacym Trzewiczkiem.
Tylko na Geek Factor T V. E, no dobrze, Ignacy, więcej się nie zatrzymuję. Dziękuję Ci bardzo. E, dzięki w ogóle za imprezę, bo naprawdę nie żałujemy ponownie wycieczki na południe. I no mam nadzieję do jakiegoś tam zobaczenia kiedyś tam gdzieś tam.
Si. Dziękuję.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję.
Hej.